Siemano, tutaj dżejdżejka, jest dzisiaj ze mną Farell, a przed nami znajduje się ogromna plansza z dwunastoma kartonami, w których znajdują się dziwne składniki do naszych pizz.
Siemano.
Za chwilę wejdziemy na ośmiometrowe rusztowanie, z którego będziemy rzucać do tych kartonów różnymi dziwnymi przedmiotami i tym samym będziemy wybierali sobie nawzajem składniki do naszej pizzy. Kto lubi pizzę, zostawia teraz łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał, ponieważ lecimy po milion subskrypcji, a my teraz już pakujemy się na rusztowanie. Jesteśmy już na samej górze i teraz musimy zagrać trzy po trzy. Kto pierwszy będzie celował w tarczę?
Okej. Trzy po trzy.
Ja pierwsza!
Kurde! Ja zawsze z nią przegrywam, najgorzej.
<laughs> A pierwszą rzecz, jaką będziemy rzucali, jest młotek.
<laughs> Niech będzie.
Tutaj jest nasza pizza jeszcze goła i wesoła.
Jest ser i sos pomidorowy.
Pomidorowy.
Okej.
Margarita zwykła. Za chwilę będziemy rzucali dodatki i chciałam tylko powiedzieć, że zasada jest taka, że jeżeli ja nie trafię w karton, no to ciebie pomija dodatek.
Okej. Okej, okej, rozumiem. Czyli ja tobie wybieram dodatki, a ty mi.
Więc tak.
No dobra, łatwe.
Przechodzimy do pierwszego <laughs> rzutu. Okej, pierwszy rzut należy do mnie. Rzucamy młotkiem.
<laughs> No dobra.
Uwaga. Tak!
Idealnie, nawet się wbił.
Kabanosy i pianki marshmallow.
Nieźle.
<laughs>
Nie mam pojęcia kompletnie, co tam się znajduje w środku, ale też postaram się coś głupiego trafić. Kurczę, może tam dalej. Leci. Nie trafiłem! To się zemści na pewno.
Haha! Okej, rzeczy, które ja trafiłam dla Krystiana, to jojo oraz kabanosy piri piri.
Piri piri. Okej, czyli rozumiem, że ta moja, ta twoja. <laughs>
Tak, <laughs> dokładnie.
No dobra, no to do dzieła. Ładnie pachną, jak chcę spróbować.
Pizzy z piankami jeszcze nie jadłam.
Faktycznie hot. Uuu.
Dobra, tak żeby się zmieściły wszystkie składniki, to na razie wystarczy.
Najgorzej oni się, one się rozpuszczą. Jeszcze kabanosa. W całości.
Tak. Zrobimy hashtag. Hashtag pizza.
Hashtag shit pizza chyba.
No to czas na kolejną rundę. Kolejny rzut będzie
Jestem ciekawy, czy joystick przybiegnie.
kurczakiem.
Ale spada!
No nie!
<laughs> Nie trafiłaś.
<laughs> Teraz ty?
Tak! Trafiłem!
Trafiłeś, dobra.
Co to są? Naleśniki?
Mini pancake'i!
<laughs> Naleśniki danie ekspres.
<laughs> Baby pancake'i!
Dobra, dżejdżejka, nie będę ci żałował pancake'a.
Pokaż, jak smakują.
Nie, dopiero na pizzy.
Mmm, dobra.
Okay.
Tylko Nutella jeszcze by się przydała.
Tak, tak, Nutella od razu. Wygląda jak taka, taki oscypek na pizzy.
No.
Starczy ci tyle. Spoko? Mm.
Pycha.
Spoko.
Dobra, lecimy dalej. Kochani, kolejna rzecz jest to shuriken, który na pewno wbije się w karton.
Wow. No zobaczymy.
Przynajmniej mam taką nadzieję. Tutaj puszczę po prostu i mam nadzieję, że trafię.
Nie trafi.
Ale żeś zepsuła rzut.
Patrz, co zrobił!
Centralnie.
Popcorn i ananasy!
<laughs> Czyli to będzie ta hawajska.
O nie! Tak. Dobra, zaczyna się robić dziwnie.
Mmm.
Popcorn.
Ja widzom narobię takiego smaka naleśniki. Popcorn, o Boże.
Jak to wygląda?
Przepięknie. A tu ładnie ci porozkładam, żeby nie było, nie?
A ciekawe, co się z tym popcornem stanie.
W mikrofalówce.
Jak było, jak było...
Znaczy w, <laughs> Jezu, w piekarniku.
Aha.
Tyle ci chyba starczy, co?
Tak.
I mamy ananasa.
Mogę dokończyć?
E, bo się ptaki zlecą tutaj na piętro. <laughs> To teraz ananasior. To będzie mocne. Proszę bardzo. Jaki piękny. Na sam środek. O!
Jest git.
Uspokój się. Trzeba to ładnie podzielić. O!
No.
Cudownie. Ej, twoja pizza wygląda bardzo ładnie.
Możecie już się powoli zastanawiać nad nazwami dla naszych pizz, a my lecimy z kolejną rundą. Okej, lecimy z kolejną. Tym razem celujemy piłką.
Teraz się okaże, kto na W F chodził.
Tak!
O! Idealnie.
Cheetosy!
Cheetoski, dobra, kabanowski, cheetoski, marshmallowski. Super jest. Będzie śmiesznie, jak ja nie trafię żaden karton, a się śmiałem, że na W F nie chodziła.
Trafił.
Łatwo. Co to jest?
Żelki i świerszcze!
<laughs> I po pizzy.
Nie!
Ananas ze świerszczami. Coś pięknego. Uwaga. Trochę świerszczyka.
Tylko nie dużo, tylko nie...
Misiek, spokojnie. Jeszcze raz zrób tak.
Ty jesteś normalny?
Jeju, żona się nabrała, to ja zaraz nie wytrzymam. Powiedz, jak smakował.
Super jest.
Czy to te kwaśne żelki? Każdy, kto uwielbia te żelki, zostawia teraz łapkę w górę, bo jak nie zostawi łapki w górę, to nigdy już jej nie zje w życiu.
Tęczowe żelki są super.
Tęczowe świerszcze.
Lecimy dalej. W kolejnej rundzie rzucamy takimi oto nożami, jak kunajem.
Kunaje. No.
Ja wybieram kolorowy. Uwaga. Trafiłam, ale nie wbiłam go, kurde! M M S-y!
M M M'sy, łatwo.
Ty masz wszystko super.
A, ja zaryzykuję tutaj.
Tak chcesz rzucić?
Idealnie.
Trafił!
Co?
Nuggetsy!
Ze, nuggetsy ze świerszczami, tam już nic nie pomoże, nie? Tej pizzy.
Nuggetsy, świerszcze, żelki. A.
Pyszota. Dania Express, nuggetsy.
Już szkoda mi jest oddać ci te M M S-y.
A mi tych nuggetsów też jest tobie szkoda te oddać.
Wystarczy, wystarczy.
Cztery? W sumie dużo będziesz miał, okej.
Mhm.
Reszta co zostanie, to pewnie Szaku zje na obiad. <laughs> Chyba że mu odda swoją pyszną pizzę.
Patrzcie na to. Widzieliście kiedyś coś bardziej cudownego?
Nie.
Kolejna runda. Kolejną rzeczą jest cegła.
Czekaj, czekaj, matka dzwoni. No.
<laughs> Halo?
Mamo. Na rusztowaniu jestem.
Do domu.
Nie mam czasu teraz, robotę mam.
Obiad zrobiłam.
Jestem na budowie, no.
Dobra, celuję w prawy górny róg.
Trafi, nie trafi. Leci.
No zabrakło ci jakieś z pół metra.
Prawie było.
Środeczek, moi drodzy. Idealnie.
Chałwa! Boże, miej mnie w opiece.
Chałwa z piekarnika będzie pyszna. Misiek, chałwa królewska, mówi ci to coś? Twoja ulubiona.
Ja w ogóle, ja w ogóle nie lubię chałwy.
Uwaga. O kurcze.
O nie.
To się bardzo ciężko kruszy.
O nie, ona się rozpuści cała w piekarniku, to będzie tragedia ten posmak.
To dam ci na kurczaka trochę.
Teraz rzucamy czterema kurczakami naraz.
Nic nie słyszałem.
Czterema kurczakami naraz.
Okej.
Uwaga! Tak! Tak! Jest! Trafiłam! Tak!
Rzucam dwa tu i dwa tam. Uwaga, go. Nic. Zajebiście.
Ktoś zamawiał gorzką czekoladę?
A to nie ja dla ciebie trafiłem?
Nie, to ja dla ciebie trafiłam. Tu kosteczka, tu kosteczka, tu kosteczka.
Tylko proszę ładnie układać, tak? Tu koło marshmallow poproszę.
To wygląda bardziej jak tort niż jak pizza.
No, ja generalnie nie narzekam.
A.
U mnie na chwilę obecną jest spoko. Dużo słodkiego, słonego. Będzie git chyba.
U mnie jest średnio. Hawajska na wypasie.
Le.
Do gry wracają kunaje.
Tak jest. Nie umiesz rzucać tym przecież.
Ale trafi, ale wbiło się w ziemię.
Tak, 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 tak. Proszę odejść. Wystarczy tak opuścić. Pizza z mentoskiem!
Serio?
Co jest?
No błagam cię, odpuść mi te mentosy.
Pozwolę ci wybrać sobie paczkę.
Nie, no to jest jakiś kiepski żart.
Jesteś wkurzona na te mentosy?
Tak.
No to będziemy nimi rzucali w ostatniej rundzie. Co ty na to?
Dobra. Nie.
Mentos, the Fresh Maker. O, czekaj. Spokojnie, kochanie. Żebyś po zjedzeniu miała świeży oddech. Ile?
To może wystarczy już.
Jeszcze z dwa? Żeby było symetrycznie. Tutaj jeszcze jeden.
Świetnie.
Pięknie.
To teraz rzucamy mentosami, tak?
No, takim jednym groszkiem.
Okej. Zostały dwa ostatnie kartony.
No, grozy myślisz?
Grozy. Tak.
To dawaj, zobaczymy, czy trafisz. Ale leszcz, a ja w ten.
Celuję raz jeszcze.
Dawaj. I uwaga! Nie! Dobra, to jak już uparłem na to, albo nie, skubnę ci tamtego. Centralnie! I let's go! Nie no, tego jeszcze nie grali.
Dlaczego? Dlaczego ja zawsze na swoich odcinkach dostaję najgorzej?
Ostre fasolki.
Dobra, muszę trafić ostatni składnik mu.
Zobaczymy, czy trafi. Mi się wydaje, że nie. Leci. <laughs> Zniosło na wietrze.
Jestem beznadziejna dzisiaj.
Teraz ja? Napiszcie w komentarzu dżejdżejka smacznego, bo nie ma do czego.
No nie trafisz i tak, rzucaj!
Dobra, walimy wszystkim, czym się da. Dawaj młotkiem teraz. Kto trafi?
Uwaga!
Nie! Decyduję się na ten głupi krok. Całą rodzinką walę w to, nie? I tak nie trafię. O! Zmasowany atak kurczaków na pizzę! Mamy to!
To się nie dzieje.
Flaming Hot? Zapomniałem, że to jest otwarte i że ja się tak wyciąga. Ha! Zielona?
Może być zielona.
Taka to może być habanero.
Nie, może już jej nie... Może już więcej nie dawaj.
Kolejna zielona.
Może już wystarczy.
Kolejna. O, tu nam wypadła. Dobra, pięć fasolek. Mam nadzieję, że na którąś trafisz. A one, uwierzcie mi, są naprawdę turbomocne. Ta ostatnia Carolina Reaper to z piętnaście minut pali. I to tak, że nie idzie wytrzymać. Wiesz co, może daj to dla osoby, która potrafi otwierać puszki i się nie skaleczy.
Uuu.
I troszeczkę tuńczyka na żelkę. Tuńczyk na żelkach. To jest to.
Dlaczego mi to psujesz? Dobra, wystarczy już.
Nie, muszę położyć ci w każdy zakamarek.
No Krystian. Aaaa!
Jest cudowna.
To teraz czas na pieczonko tej pizzy i pokażemy wam, jak wygląda półpieczenie.
Pieczonko. Powoli tam, Szaku, bo ta moja pizza jedzie. Pyszne?
M M S-y są mega. Naprawdę.
Częstuj się!
Dzięki.
Nie opuść tylko.
Pomału.
Możesz opuścić.
Uspokój się.
Wywal to do oczka.
Tak.
Uuu, kto to będzie jadł?
Ja.
No to smacznego.
Spodano do stołu. Ja ze swojej w sumie jestem zadowolony. Nie wiem jak J J-ki. Spójrzcie na to. To jest to. To jest to. Pieczona pianka.
Uuu.
Ej.
To jest to.
Mm. Ale ona się przykleja do twarzy. Pa.
No.
Co jest?
Roztapia ci skórę.
Może być. Takie pięć na dziesięć.
Nuggets. Dobra.
<laughs> Ja się pytam, co się stało z moimi cheetoskami?
One się zwęgliły troszeczkę. Ja pierdziu, tej pizzy się nie da pokroić. Już wiem, dlaczego nie robią takich pizz. O fu, Krystian, ja tego nie zjem.
Sama sobie wybierałaś składniki, tak?
Nie, ty mi właśnie <laughs> wybierałeś.
Ja już mam swój kawałeczek. Prezentuję się tak. No to smacznego. Mamy tu czekoladkę, M M M'sy, piankę, cheetosek i kabanosik ostry.
Jak?
Cisza. Czekolada zabija smak wszystkiego. Dokończę to, ja to dokończę, bo jestem challenger.
Fajnie. U mnie, u mnie tuńczyk zabije smak wszystkiego.
Raz, dwa, trzy.
Nie! Aaaa, fu, ble, nie!
Hm? To jest najgorsza pizza, jaką jadłem w życiu. Drugi raz tego nie powtórzę, ale nie jest zła.
Dobra.
Mogło być gorzej.
Jeszcze ten świerszcz tutaj wystający, Mentos, popcorn rozgnieciony. Aaaa, to jest straszne! Nie, już, no jest tu świerszcz. O fu, o fu.
Nie, ja podziękuję. Pyszna była. Szaku, możesz się częstować jak chcesz, nie? Rogala zwołaj też.
Ja chyba odpuszczę.
Dawaj ten z Mentosem. Świerszcz z Mentosem i z żelkiem.
Ja nie, ej, to jest serio? Ze wszystkich odcinków, yy, jakie nagraliśmy, to jest chyba najgorsza rzecz, którą muszę zjeść.
No, dawaj.
O!
Dawaj, ananaska masz z przodu. Nie będzie źle, nie będzie źle, dawaj.
Krystian!
Hop.
Nie oddawaj. Po pleckach, po klepie. Pobiegła. Chyba do kibelka. Dobra, moi kochani, mam nadzieję, że u was dzisiaj na obiad chociaż było coś smacznego. Napiszcie w komentarzu, co jedliście na obiad. Na dzisiaj to było tyle. Zostawcie dżejdżejce suba, bo faktycznie to był ciężki challenge. Na dzisiaj to było tyle. Trzymajcie się. Elo!